Ajajaj.
Puściłam.
Daj sobie na luz.
Nie wiem.
Jak nie, to cię popchnę.
Mam luz? Nie.
Nie.
Wrzuciłam bieg.
Spokojnie.
<laughs> Jezu.
Daj sobie, nie, spokojnie. Daj sobie delikatnie. Pokaż mi to.
Teraz. Ugh.
Puść, puść sprzęgło na razie. Cofnij się do tyłu. Taki. Sprzęgło.
Jest na luz?
Troszkę więcej gazu musisz, musisz. Możesz sobie go odpalić w sumie na biegu na jedynce, tylko ze sprzęgłem. I pamiętaj, żeby go nie puścić, jak odpalisz. Bo jednak masz go na biegu, więc jak puścisz, to pojedzie. Nie mocno, nie bój się.
Nie kopnę. Ja mam to siłę.
Troszkę gazu, gazu troszkę.
O nie.
Pokaż. Daj, to ci odpalę. Trzymasz sprzęgło? Nie puszczaj.
Mhm.
Ajajaj. Możesz, na, możesz go odpalać na biegu, tylko pamiętaj, żeby ze sprzęgłem. O, masz luz.
Nie, bo ja się wtedy czuję bezpiecznie, jak nie mam.
Dobra, okej, czyli na luzie jest lepiej. Dobra. Dobrze, gaz! Bardzo dobrze. Generalnie zawsze to wyglądało tak, że żeby ona jechała, to ja musiałem popchać, bo był problem z ruszaniem. A ona tam wjechała, a mówiłem jej, żeby tu jeździła. No i to jest tak zawsze. Ostatnio też tak było. Mówię, nie podjeżdżaj tam, bo tam jest rów, to się zatrzymała metr przed rowem. Dobra, już teraz musi przejechać tymi zakrętami.
Ja to ogarnę.
Ja wiem, że ty to ogarniesz. Musisz wyczuć.
Dobra.
Gazu, gazu!
Dobrze, tam, tam, tam. Gaz, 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 tam!
Nie, bo ja się boję!
Ale czego ty? Nie bój się, dobra, trzymam, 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 trzymam. Nie bój się.
A ja się przeraziłam, bo ja miałam ambicje, żeby tam zawrócić, ale się nie wyrobiłam. I bałam się, że tam wjadę, więc zrezygnowałam. A z racji już nie wiedziałam, że nie umiałam to utrzymać, to sobie pojechałam. <laughs> Jak w mistrzowski sposób wyjebać motor bez siebie?
Czekaj, przy... chodź tu, trzymaj mi telefon. Więcej tego gazu, nie bój się. Za szybko sprzęgło puszczasz.
Ale ja się jednak czuję, jak ruszam sobie tak.
Jula, więcej gazu.
Nie.
Tak.
Ty się nie znasz.
Więcej! On ci gaśnie, bo za mało gazu dajesz. Jak on już rusza, to mu daj tą, ten gaz.
I co będę?
Nie bój się.
O Jezus Maria. O nie, nie. O.
Gaz, gaz, gaz. Ciekawe, czy teraz się posłucha i nie pojedzie gdzieś indziej, tylko tutaj wróci. Dobra, jedzie tutaj. O, chyba wrzuciła dwójkę. Ale to musi więcej gazu dawać. Gaz, gaz, gaz! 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 Wrzuciłaś mu dwójkę?
Wrzuciłam, ale ją zmieniłam na jedynkę.
Dobra.
Bo mi to spadnie.
Okej, musisz... Spa- Dobra, lecę. Gaz, gaz, gaz!
A, zgasło mi!
Więcej gazu musisz. Więcej gazu.
Ale się bałam, że się nie wymieszczę.
Więcej troszkę gazu.
Ja jestem stan. Ja?
A! <laughs> Nie wyjadę.
No dasz radę.
Ale nie nagrywam.
<laughs> Spokojnie. No już jest do... dobrze już jest. Wyjedziesz stąd. Pomóc ci?
Aha, pomożesz mi, jak już wyjechała.
<laughs> Dobra, dawaj.
A, ja rozumiem, będę. No bo ja ogólnie nie powiedziałeś mi, gdzie ja mam tam zawrócić.
No bo ty nie miałeś tam jeździć, ty miałeś tu jeździć, ja nie wiem, gdzie ty pojechałaś. Znowu mnie się nie słuchasz, znowu mnie się nie słuchasz.
Czekaj, bo nie...
Skończy się tak jak ostatnio.
A, mam na biegu. Dobra.
No, ale już ci wychodzi, w, w porównaniu wcześniej troszkę więcej tylko gazu. Nie bój się mu dać gazu. Wiadomo też, nie odwal tam pełno i manety, ale...
Ja wiem.
Dobrze trzymałaś gaz, puściłaś przy końcu. Nie możesz puścić, musisz troszkę więcej. Za szybko.
Kiedyś to ogarnę. Ale i tak mi lepiej wychodzi.
Nie, już jest dobrze, już jak ruszasz to... Za szybko. Jak chcesz tak szybko ruszać, to musisz więcej gazu.
Nie. I co, skończy tak jak u Ignasia? O Jezu, bieg.
Na dół jeszcze musisz zrzucić. Okej. I teraz do góry lekko. Okej. Masz luz. Nie, nie masz luzu. Czekaj. Pokaż. Dobra, przejedź do przodu. Okej. Masz luz.
Tak może ja tak pojeżdżę?
Nie, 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 odpalaj to. <laughs>
A, to nie to.
Co, już zrobiłaś coś?
<laughs> Zbiłam bieg.
Dobra, już jest luz. Gazu, gazu. A, już idzie dobrze. No i sobie jeździ. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jest nowa oponka z tyłu. Jest dużo lepsza niż tamta innowa niebieska. Bo tamta to była, wiecie, taka bardziej chińska. Na parę miesięcy.
O, ale przygazowała. Co się stało? Przytrzymaj. Co się stało?
Bo mi tak zawyło i mi później stanęło w miejscu, nie wiem, czy zamiast dwójki nie wrzuciłam zera.
Wrzuciłaś luz, tak.
I mi zawyło i się przestraszyłam, nie wiedziałam, co mam zrobić, to wyłączyłam i stanęło.
Wrzuci. Spoczko. Spoczko, okej.
Jesteś dumny z mojego wjazdu?
Tak, jestem dumny, jest okej.
Ale tam się bałam, że nie wyrobię.
No, widziałem, że też się troszkę rzucało, ale jest okej. <laughs>
Jesteś dumny? Przejechałam pierwszy zakręt w życiu.
Tak.
Zaliczałam się pierwszą glebę w życiu i nauczyłam się ruszyć sama.
Jest super.
Jest mi tak gorąco, że możemy zrobić przerwę.
Dobra, robimy przerwę, chodź. Mm. <laughs> No, także to by był koniec w tym filmiku. E, no i co? Jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie kanał, e, walnijcie w dzwoneczka. No i widzimy się w kolejnych filmach. My się z wami żegnamy, także na razie, siemaneczko.